Polska w ruinie po dwóch latach rządów Tuska. Kaczyński. Kryzys wszędzie, gdzie spojrzeć. Dwa lata po przejęciu władzy przez koalicję trzynastego grudnia Jarosław Kaczyński nie pozostawia złudzeń. Polska pogrąża się w kryzysie. Podczas konferencji prasowej prezes PiS wyliczał dramatyczne skutki rządów Tuska. Od załamania finansów publicznych, przez chaos w służbie zdrowia, po degradację polskiej wsi, nauki i oświaty. Zniszczono osiem kluczowych polityk PiS, a plan uczynienia Polski silnym państwem europejskim został brutalnie zakwestionowany. Kaczyński ostrzega, prawo przestało obowiązywać, a minister Żurek przekracza wszelkie granice. Czy Polacy naprawdę chcieli takiej zmiany? Czy propaganda i medialna iluzja wystarczą, by przykryć rosnące bezrobocie, zwolnienia i upadek rolnictwa? Kaczyński mówi wprost, to nie są sukcesy, to kontynuacja zniszczeń. Władza Tuska nie tylko nie spełniła obietnic, ona je pogrzebała. To nie jest rząd, to dekonstrukcja państwa. Czas spojrzeć prawdzie w oczy i zadać sobie pytanie, ile jeszcze wytrzymamy. Udostepnij ten materiał dalej. Nie pozwól, by prawda została zakrzyczana przez propagandę. Kliknij w źródło i zobacz, co naprawdę dzieje się z Polską.